Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, podobał Wam się podobno ten film, jak piszecie do mnie, jak grać wyszukiwarkę 1,5 gola. Prosiliście, żeby nagrać słowo o tsunami. Słuchajcie, wziąłem wyniki z wczoraj, tsunami i już Wam mówię, jak, poza tym, co napisałem oczywiście w instrukcji, do której zdecydowanie zachęcam, żeby przeczytać, już Wam mówię, jak ja to widzę. Ta wyszukiwarka powstała generalnie z myślą dla tych osób, które grają i chcą grać wysokim kapitałem. Bardzo szybko zorientowałem się, że grając tak zwane jeden bez remisu albo jeden z podpórką, mamy naprawdę bardzo, bardzo dużą skuteczność. Oczywiście za chwilę ludzie zaczęli to upgrade'ować i są ludzie, którzy grają u nas jedynki od góry do dołu. Wchodzą, widzą, wyszukiwarka pokazuje 19 meczy, oni grają jedynki i grają przeważnie singlami, bez żadnych podpórek, bez niczego. To ma oczywiście sens, jeśli stawkujesz. Z tym stawkowaniem to powiem Wam, że w ostatnim okresie zauważyłem, że to jest jakby największy problem grających u bukmachera, więc ja już szykuję Wam bardzo obszernie napisane, precyzyjne, naprawdę napisane bardzo łopatologicznie, taki poradnik, który dostaną wszyscy za darmo na wszystkich wyszukiwarkach, właśnie o tym, jak stawkować, bo często, gęsto ktoś, tak jak mówiłem przy wyszukiwarce na 1,5 gola, kto nie miał wcześniej onepass Premium, kto nie zna jakby zasad Akademii Gry, nie wie kompletnie, co z czym się je, po prostu wpadł, zobaczył, Robert powiedział raz, dwa, trzy do kasy i on tak gra. I są dni, gdzie to oczywiście się udaje i jak sami widzieliście po niektórych filmach, mamy często, gęsto jackpoty. <clears throat> No to są też dni, gdzie jest słabiej, co jest normalne. Czyli są 4 mecze, trafiamy 2, no i wtedy jakbyście nie grali, jesteście niestety stratni. Ja zawsze mówię, to nie jest tak, jak niektórym z Was się wydaje, że powstanie program, który będzie trafiał 30 dni z rzędu, cały czas wszystko będzie na zielono i będziemy wszyscy zarobieni i będziemy miliarderami po miesiącu. To tak nie działa. Niestety. Wiem, żebyście bardzo chcieli, ale tak to niestety nie działa. Ja rekomenduję zdecydowanie, tak jak napisałem w instrukcji, grać 3, maksymalnie 4 mecze z podpórkami. Sami widzicie, jak wiele razy te remisy, czyli taka gra albo jeden bez remisu, jedynka draft no bet, albo jedynka z podpórką, jak wiele razy ratuje kupon. No i tutaj przede wszystkim trzeba, po pierwsze, jeśli Masz już to tsunami. To pamiętaj, nie rzucaj się jak szaleniec, nie wchodź na przykład rano, patrzysz, że wyszukiwarka poda 19 meczy i ty grasz na tak zwaną, ja to nazywam już bardzo brzydko, na tak zwaną pałę, nie wiem, na jedynki po 5 meczy, bo tak niektórzy z was grają. Jedynka, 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 jedynka. Czasami się udaje. I wtedy trafiacie mega duże kursy, za co was chwalę, ale to nie jest gra za wysokie stawki. Musicie sobie, zróbcie, posłuchajcie się chociaż raz mnie i zróbcie, co niektórzy oczywiście, bo większość się na szczęście słucha tego, co mówię i odnosi fajne wyniki. Masz, załóżmy od dzisiaj taką wyszukiwarkę tsunami. Weź sobie notesik, weź sobie karteczkę, zobacz, co wypluła ta wyszukiwarka, jakie mecze. Przeczytaj koniecznie instrukcję, będziesz tam miał napisane, jakie ligi ja proponuję grać, jak proponuję grać. Wszystko masz tam napisane. I popatrz sobie, pamiętaj, masz w większości, czy macie w większości tą wyszukiwarkę dożywotnio, na zawsze. To nie jest tak, że musi w ciągu tygodnia wygrać 1 000 000 złotych. Poobserwuj to parę dni, zobacz, jak to się zachowuje. Mogę codziennie wrzucać te wyniki, nie ma najmniejszego problemu, ja je dostaję od jednego z Was, za co płacę codziennie w takiej formie, więc mogę Wam to wrzucać codziennie wieczorem na grupę, nie ma problemu, chociaż jest tam ktoś, kto już robi te statystyki w bardzo fajnej formie, więc myślę, że to wszystko na bieżąco widzicie. Jeśli są underdogi tego typu 3,25 Żeleźniczar, no to gramy to oczywiście singlami i tutaj fajnie weszło 3-0, ale musimy pamiętać, że to jest gra na underdogi, czyli na tak zwanych niefaworytów. Grasz na wysokie kursy, więc nie oczekuj, że tu będzie kurs za kursem trafiony. Tak nie będzie. Każdy z Was musi sobie sam jakby wyczaić, obmyśleć jakiś plan na swoją grę. Ten, kto ma 100 zł, będzie grał zupełnie inaczej niż ten, kto ma 1000 zł albo 10 tysięcy. A jeszcze inaczej będzie grał Kamil, który ma 100 tysięcy na grę. Rozumiecie? Bo Kamil wchodzi, Kamil już widzi, które ligi są najlepsze, które mają najlepsze statystyki i Kamil po prostu sobie robi raz, dwa, trzy, gra sobie trzy wybrane mecze stąd, jeden kuponik, odpowiednia stawka i do kasy. Jak nie wygra dzisiaj, to wygra jutro, maksymalnie pojutrze. Naprawdę to się sprawdza. Zobaczcie, co napisał jeden z Was kiedyś. Pokażę Wam, zrobiłem print screena. Artur Żelazny. Napisał swego czasu, parę dni temu bodajże, Że pół gola, wyszukiwarka pół gola deklasuje Tsunami. Więc ja zadałem mu pytanie, jak grasz typy z Tsunami? Napisz proszę. I on po paru dniach dzisiaj odpisał: na wstępie muszę przeprosić za wyolbrzymienie z tą deklasacją. Ja Tsunami dalej gram i na nim też po kilku miesiącach zacząłem być do przodu. Natomiast jako żółtodziób musiałem swoje przegrać. Moja ścieżka w skrócie, granie prawie wszystkiego za płaską stawkę. Babol kompletny. Ja wam cały czas mówię, jeśli ta wyszukiwarka podaje 65 meczy na dzisiaj, to albo masz taktykę, że grasz wszystko i wtedy nie płacz, że coś tam ci nie weszło, bo sam wiesz, że otwierasz pewną drogę, ja wam też na filmie wytłumaczę, i tą drogę w pewnym momencie zamykasz, nie ma innej możliwości, albo po prostu sobie wybierz te ligi, które są najlepsze. Często, gęsto o tym peplamy na Signalu, więc jak jesteś na Signalu, to wiesz, o czym mówię. Przez lepszą selekcję i dalej płaską stawkę, by dojść do poziomu tego, co gram teraz, stawkowanie plus dobra selekcja plus maks 1-2 kupony na dzień meczowy, bo tak jest łatwiej jest zarządzić kapitałem. Przestałem grać na siłę. No to to jest klucz dla wielu z Was, bo wielu z Was nie jarzy tego, że nie trzeba grać od rana do wieczora i czasami siedzieć po nocach, żeby dalej grać, bo wyszukiwarka coś wypluła. Nie ma takiego przymusu. Ale kluczem jest stawkowanie. Tak jak mówiłem, widzę, że większość z Was kompletnie podchodzi do tego tak jak chce bukmacher, czyli wyszukiwarka podała 17 meczy, ty grasz 17 meczy, a masz dzisiaj 30 zł na grę, to grasz po prostu, dzielisz te 30 przez 17 i heja. Nie, tak się nie wygra. Tak nie da rady wygrać. Kluczem jest stawkowanie. Jak ktoś tego nie ma, to będzie co najwyżej na lekkim minusie. Jak konkretnie grałem Tsunami, nie odkryję nic nowego do tego, co Robert mówił w swoich filmach. Nie gram bałkańskich lig oraz niskich angielskich. Nie gramy pucharów. Po raz kolejny wam mówię z tymi pucharami. Ale te ligi tyle samo dają, co zabierają. Ja się przyjrzę teraz tym niskim angielskim ligom i jeśli faktycznie jest tak, jak piszesz, wywalimy je. One nie będą się wyświetlały. Pamiętajcie, macie to dożywotnio. Ja i tak wiem, że za chwilę to będzie totalny sztos, bo sami widzicie, jakie ligi się za chwilę zaczynają, ile żeśmy już lig wyeliminowali i zostaje tak zwany creme de la creme, więc za moment będzie już wiadomo co. Kursy nie mniejsze niż 1,20 i nie więcej niż 3-4 mecze na kupon. Bardzo mądrze. Dążę do kursu między 2 a 3. Bardzo dobrze. Dlaczego pół gola do przerwy to sztos? Kontra Tsunami moim zdaniem of course. Wyższe kursy i lepsza skuteczność, co za tym idzie, na kupon najczęściej wystarczy 3 mecze, a zdarza się, że nawet 2 też są ok. Co za tym idzie, mniej meczów to więcej zielonych kuponów. Tsunami jest teraz dodatkiem do pół gola, takie kombo mi się sprawdza. I tak dalej, i tak dalej. Także widzicie, każdy idzie jakąś własną drogą. Ja sobie tak któregoś dnia zrobiłem taki mały eksperyment. Wziąłem trzech kolegów i mówię, wiecie co, chciałbym coś sprawdzić. Wybierzcie mi mecze od 1,60 w górę i podajcie mi na przykład 10 takich spotkań na weekend. I wiecie, jakie były wyniki? Oni bardzo szybko zobaczyli, jak im pokazałem takie wyniki z tsunami. Mówią, wow, to my nawet nie mamy połowy trafionych tych meczy. Bardzo szybko możesz to sprawdzić. Nadchodzi w tej chwili weekend. Wybierz sobie 10 spotkań z kursami od 1,60 w górę. Możesz nawet sobie zrobić jeden bez remisu albo jeden remis. Wypisz sobie 10 meczyków na kartce i pochwal się w komentarzu, jaki miałeś wynik. Ale tak szczerze, bez ściemy oczywiście, tak? Bo za chwilę będzie ktoś tam mniej inteligentny pisał 10 na 10 miałem. No to wiadomo, że to będzie prawdopodobnie bajka. I zobaczcie, porównajcie z wyszukiwarką Tsunami. Tak jest najłatwiej sprawdzić, czy ta wyszukiwarka jest dobra, czy jest niedobra. Dla mnie fenomenalna. Naprawdę. Jak ktoś, ja nie mogę mówić publicznie, które ligi, co i jak, no ale przecież są ligi, widzicie w statystykach. Kiedyś to robił Krzysztof, teraz to robi bodajże Kamil. Jak przekręciłem imiona, to bardzo przepraszam. Popatrzcie sobie na te ligi, jak one wchodzą. Przecież zobaczcie, co się dzieje na tej grupie Level Expert. Jeszcze raz to podkreślę, bo przed chwilą właśnie chwaliłem was swojemu koledze. Sorry, że ja tak ledwo mówię, ale dzisiaj miałem kolejny trening. Jeszcze się chyba nie zregenerowałem do końca po ostatnim i ja po prostu padam na twarz, ale spoko, dam radę. To na półtora, to na półtora, to wygra, to, to i tamto. I praktycznie naprawdę tworzycie kuponiki tydzień w tydzień bez większej spiny. Dlatego takie gadanie na przykład przez niektórych, że a on liczył, że jak 19 meczy wyszukiwarka wypluje, to 19 będzie trafionych. Nie, nie będzie. Mogą być takie dni, że będą jackpoty, czyli wszystko od góry do dołu trafione, ale to jest cholernie ciężko to zrobić. Naprawdę. Ostatnio, pamiętacie? Hasło Real, Real. Wczoraj był, co to tam wczoraj było? Coś tam jeszcze było. Przecież to jest rewelacja. Ja powiem wam szczerze, <clears throat> nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, Real, Real, ale pewnie kumaci wiedzą, o co mi chodzi. No przecież to jest genialne. To jest po prostu majstersztyk. Tam wczoraj były znowu jakieś tam mecze, nie pamiętam. I na grupie Level Expert piszecie o tym. No przecież to jest magia. Ale ja o tym publicznie nie powiem. Po co? Po co ktoś ma to wiedzieć i mają nam zaniżać kursy? Więc korzystajcie. Po to powstała ta grupa Level Expert.
Żebyśmy wyłapywali takie właśnie smaczki i żeby wyszukiwarki wyszukiwarkami, macie je dożywotnio, ale jeszcze możemy ich skubać na różne inne sposoby i róbmy to. Jak masz tsunami i nie wiesz, motasz się, napisz na grupie. Na pewno ci koledzy, którzy sobie radzą, podpowiedzą ci coś. Jak nie oni, to napisz do mnie na priv, ja ci też coś podpowiem, ale nie każ mi układać za ciebie kupony, bo nie będę tego robił, bo nie mam na to czasu. Masz podane na tacy, zobaczcie, jak naprawdę, tak jak w takim wczorajszym dniu, ile tu trzeba mieć pecha, żeby tak stworzyć kupony, żeby wczoraj nie wygrać naprawdę fajnej kasy. No trzeba mieć sporo. Oczywiście zaznaczam, nie mówię tu do graczy, którzy grają po 2, po 5 zł, no bo oni będą grali wszystko od góry do dołu, bo oni chcą z bardzo dużo pieniędzy wygrać. To tak się nie da. Pamiętajcie, tsunami powstało po to i dla tych graczy, którzy grają za większe stawki. Czyli dla tych, którzy jak widzą kurs 2, to wiedzą, że mają drugie tyle, co włożyli i to jest świetna stopa zwrotu. Świetna w ciągu jednego dnia. Więc jak poobserwujecie, pooglądacie, nie będziecie się rzucali bezmyślnie na te mecze, to zobaczycie, że za jakiś czas, podobnie jak tutaj u kolegi Artura, włączy się ten mechanizm, albo tak jak u Michała czy u innych, że zaczniecie wygrywać, zaczniecie łapać pewne rzeczy. Widząc takie zestawienie, będziecie od razu na przykład wiedzieli, aha, gram Arabię, bo ona wchodzi świetnie. No teraz wam zdradziłem. Tak, Arabia wchodzi świetnie, z tego co kojarzę. No i ileś tam różnych lig, więc ja na przykład widząc takie zestawienie, na przykład rano, no to wiadomo, że ja tu pewne ligi odpuszczam, Rosji nie mam gdzie zagrać, bo nie gram za granicą, więc pewne rzeczy sobie gram, pewnych rzeczy sobie nie gram. Jak kursy spadają na przykład na takie, to wiadomo, że ja tego nie gram, bo tak jak wam mówiłem, minimum 1,60, ale kursy się zmieniają, więc nie jesteśmy w stanie tego już jakby wyeliminować. Wyszukiwarka to wypluwa. I tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, to jest, cały czas powtarzam, to jest gra dla inteligentnych ludzi. Dla tych, którzy umieją w pewien sposób, mają taki cwancyk. To nie jest gra dla tych takich bezmyślnych ludzi, którzy ja wam podaję dla zabawy kupony za grube hajsy. Ktoś nie patrzy na wynik zeszłego tygodnia, tylko dzisiaj na przykład pisze w komentarzu pod filmem: trafiłeś koleś jeden z trzech kuponów, XD. A ja sobie myślę, kurczę, jaki ty musisz być naprawdę mocno ograniczony. I dlatego właśnie przez takich ludzi bukmacherzy mają się świetnie. No bo jest to słynne XD. Dzieci w przedszkolu 4-5-latki tak robią. Ja sobie myślę, kurczę, a tu siedzą ludzie powyżej 18 roku życia. I oni są na etapie XD.
Już wiecie, dlaczego u nas tak jest w kraju? No właśnie, bo jest XD. I siedzi taki dwudziestolatek i myśli sobie, no właśnie, szkoda gadać nawet, szkoda na nich gardła. Także, tak jak mówię, masz tsunami, masz cokolwiek innego, usiądź, popatrz. Jeśli te kursy wydają ci się na przykład niskie, takie, które możesz grać sobie jedynkę bez remisu. Jeśli dla ciebie kursy 1,46, 1,34, 1,40, to nadal w twojej głowie siedzi, że to są małe kursy, to zdecydowanie zapraszam cię do tego, żeby zapoznać się z materiałami onepass Premium. Bardzo szybko zmienisz podejście. Bardzo szybko. I tak jak ostatnio komuś trochę po złości pisałem, że jeśli 1,34, 1,46, 1,40 pomnożone przez siebie daje mu słaby wynik, no to widocznie gra małymi stawkami nadal. Czyli nadal nie ma obcykanego tej swojej drogi, jaką trzeba podążać. Naprawdę masa ludzi tutaj gra w różny sposób, ale mają na tacy podane mecze, z których mogą sobie pokombinować. Tu gra tak, tu gra tak, tu gra trzy jedynki, tu dwie czy trzy jedynki na bezczela, na gołe gospodarze, tu gra za trochę więcej z podpóreczkami, tu ktoś robi jakieś szalone kupony po 5-6 meczy na jedynkę i zgarnia kursy nawet i po 18. Także metod jest cała masa. Najgorzej mają ci, którzy nie mają onepass Premium, przyszli spoza akademii i grają na przykład od góry do dołu za 2 złote wszystko i mówią: panie Robercie, znowu mi nie weszło. Z czym się pan tak podnieca tutaj? Przecież to znowu nie weszło, bo Serbia mu wywaliła i Atalanta mu wywaliła. Swoją drogą zobaczcie, jak ta Bolonia jest mocna. Szok, a się śmialiście, jak ich dawałem. Tylko że chyba Atalanta odpuściła, bo teraz będą w pucharach grali, ale to zobaczymy. No, także mówię, musicie to naprawdę po prostu... Kurczę, jak ja bym sobie kupił Tsunami, to faktycznie pierwsze parę dni przyglądałbym się, jak to idzie. Zerknąłbym w te statystyki, które są prowadzone dla was i szybko bym wyłapał, bardzo szybko bym wyłapał, że ta liga wchodzi świetnie, ta wchodzi trochę gorzej. Pamiętajcie, te co wchodzą kiepsko, ja je eliminuję, ich już nie będzie. Także my cały czas robimy selekcję, ona się cały czas dzieje, wy nawet o tym nie wiecie. Wszystko w temacie, lecę do piekarni po świeży chlebek, bo o 20 u nas jest, że tak powiem, rzut świeżutkiego, chrupiącego pieczywka i do domu, i jak to mówią, Coco Jumbo, regeneracja. Jutro czeka mnie daleka podróż.
Do bardzo mądrego pana. Mam nadzieję, że to będzie przefantastyczna rozmowa, z której wyniesiemy obaj dużo rzeczy dla siebie. No liczę na to, że ja może trochę więcej. O szczegółach może wam powiem, albo może wam nie powiem, ale zobaczymy jeszcze. Trzymajcie się, strzałka, hej.